Cześć, witamy na kanale Wydaje nam się.
Sylwia i Szymon.
Zapraszamy Was do obejrzenia odcinka, na końcu którego oczywiście będzie rozdanie książek. Książki, o których będziemy dzisiaj mówić, są to te książki.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego i co my tu z nimi robimy. Odpowiedź na to pytanie poznacie już za chwilę.
Być może pojedziemy na wycieczkę w te miejsca, ale może niekoniecznie.
Zapraszamy.
W tym roku podczas warszawskich Targów Książki odbyło się rozdanie nagród Magellana, magazynu literackiego Książki. Zdobyliśmy tam kilka nagród, w tym 3 razy nagrodę główną za tytuły, które wydaliśmy w zeszłym roku. Szymon, pokaż swoje tytuły, bo też zostały nagrodzone.
Tak, książka podróżnicza roku.
Bałtyk, czyli Historie zza parawanu autorstwa Oli Arendt.
I autorstwa Roberta Macfarlane′a Szlaki, opowieści o wędrówkach i Góry, stan umysłu.
Tak jest.
Poza tym dostaliśmy wyróżnienie w kategorii najlepsza książka reportażowa roku i to za pozycję Kuba Miami, Ucieczki i powroty Joanny Szyndler.
I opowiemy Wam dzisiaj troszeczkę o tych książkach, bo nagroda na pewno Was zachęci, żeby po nie sięgnąć, ale mamy nadzieję, że nasze rekomendacje również Was do tego zachęcą. Pamiętajcie cały czas o rozdaniu. Możecie sobie dzisiaj wybrać jedną z książek, które tutaj zaprezentujemy z tych 4 właśnie nagrodzonych tytułów.
Pierwsza książka, o której chcielibyśmy Wam opowiedzieć, to Bałtyk, Historie zza parawanu Aleksandry Arendt. Wiadomo, każdy lubi wakacje nad Bałtykiem, zwłaszcza wtedy, kiedy jest super pogoda. Nie bez powodu daliśmy podtytuł Historie zza parawanu, bo chcieliśmy, żeby te opowieści zawarte w tej książce dotyczyły nie tylko historii Bałtyku i tego, jak można nad nim spędzać swój wolny czas, ale też takich historii prywatnych ludzi, którzy jakoś z Bałtykiem są związani. I tak autorka pisze między innymi o tym, że kiedyś nad Bałtykiem była skocznia narciarska, o tym, jak kiedyś plażowano, jakie zakładano stroje, o tym, że kobiety dawniej wjeżdżały do wody w koszach, takich specjalnych koszach, jak w jakichś takich powozach. Możecie te powozy zobaczyć w środku, bo książka jest bogato ilustrowana w archiwalne zdjęcia i grafiki. Opowiada m.in. też o kościele w Trzęsaczu, który tak długo podmywało morze, aż w końcu została z niego tylko jedna ściana, reszta runęła do morza.
Byłam, widziałam, potwierdzam.
A poza tym, tak jak mówię, historie też osobiste, między innymi o tym, jak Tomasz Raczek dostał się na pokład transatlantyku Batory, Stefan Batory,
Stefan Batory. Tutaj na dowód zdjęcie o tym, jak kobiety w koszach, a właściwie
z wozu, z kosza.
z wozu kąpielowego wchodzą do wody.
Tak.
Wszystko jest. To, co Szymon mówi, to jest prawda.
Wszystko się zgadza.
Tak, wszystko się zgadza.
Ale mamy też historie dużo bardziej odległe, czy wręcz legendarne, między innymi o tym, jak stara Łeba, stara osada w miejscu, w którym teraz jest miasto Łeba, została zatopiona przez Bałtyk, który na ogół jest dość jednak spokojnym morzem, ale w przeszłości też potrafił dać się we znaki mieszkańcom. Jest również legenda o tym, jak stara osada na Helu, za chciwość jej mieszkańców została w ogóle zatopiona, kompletnie pochłonięta przez wodę. Mnóstwo ciekawych historii, poza tym okładka, wiadomo, jak spojrzycie na tą okładkę, to już będziecie chcieli kupić tą książkę, bo jednak trudno się od niej oderwać. Książkę poleca też Aleksander Doba, którego na pewno kojarzycie, między innymi pisze, że książka jest tak interesująca i wciągająca, że aż wiosło wypadło mu z rąk. Więc kto wie, może ją czytał akurat podczas jednej ze swoich podróży przez Atlantyk. Wy nie musicie akurat płynąć przez Atlantyk, żeby dostać tą książkę, wystarczy, że klikniecie i ją kupicie, albo wybierzecie sobie później.
Piszecie w komentarzu pod naszym filmikiem, że właśnie tę książkę chcecie otrzymać i może los się do Was uśmiechnie i my również. Dwie kolejne książki, które zdobyły Nagrodę Magellana w kategorii książka podróżnicza roku, to są nasze tytuły z roku ubiegłego. Góry, Stan umysłu i Szlaki, opowieści o wędrówkach Roberta Macfarlane′a. Góry, Stan umysłu to książka naprawdę wielokrotnie nagrodzona za granicą, nie tylko w właśnie takich kategoriach literatury podróżniczej, ale także w ogóle w kategoriach powiedzmy literackich, ponieważ język, jakim pisze Robert Macfarlane, jest po prostu wspaniały i warto, jeżeli ktoś czyta po angielsku, warto sięgnąć do oryginału. Zachęcam Was do tego. Natomiast polska edycja w tłumaczeniu Jacka Koniecznego, mam nadzieję, że również spełni Wasze oczekiwania i zadowoli Waszą...
Zaspokoi waszą ciekawość i takie specyficzne poczucie, specyficzne jakby emocje, jakie człowiek odczuwa chodząc po górach, bo ten podtytuł Stanu umysłu też mi to tak sugeruje, że no, często te góry, ich ogrom i majestat mogą z jednej strony przytłaczać, a z drugiej strony też uspokajać, wyciszać i tak wpływać też na psychikę.
No właśnie. I przede wszystkim przyciągać, mieć w sobie coś takiego magnetyzującego. A co ciekawe, nie zawsze tak było. Robert Macfarlane właśnie o tym na początku skupia się w tej książce, o tym opowiada, że kiedyś góry, krajobraz górski, górzysty był czymś dla człowieka odpychającym. Lubiliśmy to, co było właśnie uporządkowane, płaskie krajobrazy, przycięte żywopłoty. Natomiast krajobrazy górskie wzbudzały właśnie w ludziach Jakby negatywne emocje, były odstręczające, kojarzyły się z niebezpieczeństwem, z zagrożeniem. Uważano na przykład, że choćby lawinę w górach może wywołać szum skrzydeł jakiegoś przelatującego ptaka i bardzo się tego bano. Także jeżeli chcecie dowiedzieć się, co zmieniło się w ludzkiej psychice, w ludzkiej mentalności, w naszym w ogóle sposobie postrzegania gór, myślenia o górach, to bardzo Wam polecam tę książkę.
Tak jak wspomniałaś, kolejną pozycją Roberta Macfarlane nagrodzoną w tym roku są Szlaki, opowieści o wędrówkach.
Polecam Wam bardzo tę książkę. To jest książka nagrodzona między innymi takim brytyjskim odpowiednikiem Bookera dla książek non-fiction, czyli nagrodą Samuel Johnson Prize. Autor pisał ją przez kilka lat, podróżując tymi wszystkimi szlakami, o których piszę tutaj. To są między innymi różne dawne trakty handlowe, szlaki też morskie, trasy pieszych pielgrzymek, także i Hiszpania, i Anglia, Szkocja, ale też Palestyna, różne części świata pojawiają się tutaj w tej książce. Zachęcam Was do sięgnięcia po ten tytuł, jeżeli lubicie podróżować, jeżeli lubicie czytać książki poświęcone tematom w ogóle takim związanym z ekologią, z przyrodą.
Ja może tylko na koniec zacytuję Filipa Springera, że z tą książką jest tylko jeden kłopot, po jej przeczytaniu nie będziecie mogli już dłużej wysiedzieć w domu.
I nie będziecie też potrafili spojrzeć na otaczający nas świat w taki sposób, w jaki patrzyliście na niego do tej pory. Będziecie się, myślę, bardziej nad nim gdzieś tam pochylać i zastanawiać, ale to dobrze. Ostatnią książką, o której opowie Wam za chwilę Szymon, jest książka Kuba Miami, Ucieczki i powroty autorstwa Joanny Szyndler. To jest książka, która zdobyła wyróżnienie w kategorii reportażowa książka roku, właśnie w konkursie na Nagrodę Magellana. I Szymonie, o czym ona opowiada? Bo zapewne o Kubie i Miami.
Kuba Miami, Ucieczki i powroty to książka w pewnej części oczywiście również podróżnicza, z tym, że akurat te podróże nie należą do zbyt przyjemnych ani takich, które chcielibyście powtórzyć, bo już pierwszy rozdział mówi nam o grupie Kubańczyków, którzy uciekają po prostu z wyspy, z Kuby, próbują przedostać się przez cieśninę florydzką, która jest bardzo niebezpiecznym miejscem, między innymi dlatego, że w wodach grasują tam rekiny, oni często płyną na takich dosyć prowizorycznych barkach. Próbują przedostać się do Stanów Zjednoczonych, żeby tam rozpocząć pracę, jakby nowe życie, pomóc rodzinie, między innymi wysyłając później już pieniądze, jak tylko w tych Stanach się trochę zaklimatyzują. W przypadku Kuby mieszkańcy uciekają głównie dlatego, że nadal panujący tam reżim komunistyczny trochę im utrudnia życie, z drugiej strony odmawia dostępu do takich dóbr luksusowych. Kuba niestety nadal jest zacofana dość mocno, poza oczywiście Hawaną i tymi najbardziej turystycznymi miejscami. I mimo tego otwarcia granic i nawiązania stosunków dyplomatycznych ponownie ze Stanami Zjednoczonymi, wyspa nadal przypomina nasz PRL sprzed 30-40 lat.
Jeżeli mogę coś dodać do tej książki, bo ta książka, jak wskazuje podtytuł, to nie tylko ucieczki, ale też powroty. I właśnie te historie o powrotach, o ludziach, którzy zdecydowali się jednak, żeby na Kubę wrócić, one też są szczególnie, szczególnie poruszające. Tutaj mamy nawet na okładce taką informację w opisie, że właśnie takich emigrantów i tych powracających Fidel Castro nazywał robactwem i to, że oni wracali i decydowali się na jakimś etapie życia wrócić do kraju, to wcale nie było jakby dobrze postrzegane przez władze, prawda, przez reżim.
No tak, i tak, to robactwo, które nie kocha własnego kraju, tak Castro się o nich wypowiadał. Niektórzy wracali dlatego, że ta Ameryka wcale nie okazała się takim rajem, jakim wydawała się być na początku. Z drugiej strony niektórzy wcale nie złapali żadnej pracy, nie zaczęli zarabiać większych pieniędzy, które mogliby przesyłać rodzinie. Ale są też takie historie ludzi, którzy jednak coś tam zarobili i postanowili wrócić, no bo tęsknota za rodziną w nich zwyciężyła. Oni się na nowo osiedlili na tej Kubie i często też spotykali się z wrogością na przykład sąsiadów, którzy tych bogatszych, którzy uciekli z wyspy i teraz na nią wrócili, no jednak uważali za gorszych i za takich zdrajców, dlaczego mój sąsiad ma lepszy byt niż ja, skoro ja jestem też porządnym obywatelem.
Niesamowite ludzkie, poruszające historie. Zachęcamy Was serdecznie do sięgnięcia po ten reportaż. Myślę, że naprawdę dla tych, którzy czytają reportaże, którzy interesują się może konkretnie tym regionem świata, to będzie naprawdę znakomita lektura. Dziękujemy, że byliście z nami.
Mówiliśmy o tym, że dostaliśmy 3 nagrody Magellana w głównej kategorii, czyli najlepsza książka podróżnicza roku oraz wyróżnienie za najlepszą książkę reportażową roku. Gratulujemy naszym nagrodzonym autorom, gratulujemy Wam jako czytelnikom tych super książek, no i po cichu gratulujemy sobie.
Gratulujemy też sobie, bo to jest bardzo miłe i bardzo dziękujemy za te przyznane nagrody i za wyróżnienie.
Tak. Dziękujemy, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszamy na kolejne.
I przypominamy Wam o rozdaniu. Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie lajki, dzwonki, piszcie do nas w komentarzach pod tym odcinkiem. Wybierzcie sobie jedną z tych książek, napiszcie, którą byście chcieli. My tam Po prostu wybierzemy zwycięzcę w sposób absolutnie obiektywny. Też trzymamy kciuki za to, żebyście mieli okazję zobaczyć któreś z tych miejsc opisywanych w książkach, żebyście mieli okazję podróżować, czytać o podróżach, czytać, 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 czytać i jeszcze raz czytać. Polecamy się. Do zobaczenia. A to się jeszcze nagrywa w ogóle? Tak? Dobra, bo ja jeszcze muszę Wam koniecznie o czymś powiedzieć. Sekundeczkę. Wiem, że mieliśmy mówić o 4 książkach tylko w dzisiejszym odcinku, ale ja nie mogę się powstrzymać i mam dla Was 5. książkę. To jest Robert Macfarlane, Underland, oryginalne zagraniczne wydanie, świeżutka premiera. U nas ta książka będzie wydana w przyszłym roku, czekajcie na nią, oczywiście w tłumaczeniu Jacka Koniecznego. Mam nadzieję, że będzie niedługo możliwość przeczytania fragmentu polskiego tłumaczenia już, ponieważ prawdopodobnie ukaże się taki fragment w nieregularniku reporterskim Non-Fiction. Polecam Wam serdecznie. W sieci można znaleźć bardzo dużo już recenzji, artykułów. Jest to szeroko komentowany temat ekologii, natury naszej planety i tego, co nam grozi i co z naszą planetą się dzieje. Można zobaczyć też do sieci wrzucone przez autora zdjęcia 19 jego notatników, z którymi podróżował, zbierając materiały do tej książki, rysował ręcznie, pisał różne notatki, sporządzał także bardzo, bardzo fajne materiały, bardzo Wam polecam. Pamiętajcie o tym. Przyszłoroczna premiera nasza w wydawnictwie poznańskim Underland, Robert Macfarlane. Jakiś entuzjazm może? Nagrody nagrodzone nagrodą.
Książka.
Tak, to są książki, co trzymasz w ręku.
Sylwia, te książki są o górach, prawda? Ta książka jest o górach.